dwa tysiące dwudziesty rok jest już historią i nie ma co się oszukiwać. To nie był najlepszy rok w historii ludzkości.
Through. Zero.
Jednak dla graczy to prawdziwe spełnienie marzeń, tym bardziej, że było sporo gamingowych perełek, dzięki którym mieliśmy powód, aby nie wychodzić z domu i wspominać go lepiej niż reszta świata. Moje zestawienie otwiera gra, po której nie spodziewałem się absolutnie niczego, podobnie jak cały świat, który pierwsze zapowiedzi na E trzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku całkowicie przemilczał. Owszem, kilka portali napisało o nowej grze studia Mediatonic, lecz wtedy nie prezentowała się tak, by mogła porwać kogoś więcej niż casualowego gracza, co lubi sobie od czasu do czasu pograć w coś na telefonie. Jednak może to i dobrze, bo dzięki temu Fall Guys Ultimate Knockout mogło trafić do PlayStation Plus i zainteresować sobą konsolowców, którzy nie mieli w co grać w ostatni miesiąc wakacji. A to jakby nie patrzeć, idealny czas na to, aby zrelaksować się i pograć chwilę w mniej zobowiązujące tytuły, a potem odłożyć je na wirtualną lub prawdziwą półkę. I potwierdza to rzeczywistość, bo mimo tego, że Fall Guys na początku był niesamowicie popularny, już we wrześniu musiał uznać wyższość Among Us, przez który dziś kolorowe żelki cieszą się znacznie mniejszym zainteresowaniem. W moim przypadku było podobnie, bo przez pierwsze dwa trzy tygodnie znajdowałem przynajmniej godzinkę dziennie, aby wziąć udział w szalonych zawodach. Jednak na tamtą chwilę nie oferowały wystarczająco dużej zawartości i różnorodnej rozgrywki, by utrzymać moje zainteresowanie do premiery pierwszego sezonu z nowymi atrakcjami. Mimo to Fall Guys Ultimate Knockout wciąż postrzegam jako zaskakująco dobrą grę multiplayer z zeszłego roku. Wormsy to jedna z tych serii, z którą spędziłem masę czasu będąc dzieckiem i chociaż od dawna nie wyczekuję już kolejnych odsłon z wypiekami na twarzy i traktuję je bardziej jako miła odskocznia, to Worms Rumble zapowiadało się na grę, która może to zmienić. I faktycznie przeniesienie rozgrywki do czasu rzeczywistego jest bardzo przyjemne i udane i zwłaszcza teraz, kiedy nie ma za dużo ciekawych premier, Worms Rumble wydaje się wręcz idealną propozycją dla fanów nowych gier multiplayer. Rozgrywka nie jest przesadnie długa, więc bardzo łatwo o syndrom jeszcze jednej partyjki i ja tak właśnie mam, mimo tego, że sprawdziły się moje obawy i na ten moment gra nie oferuje wielu atrakcji, które mogłyby mnie przyciągnąć na dłużej. Jednak kiedy już ją odpalam, to wkręcam się na tyle, że dwie trzy godzinki spokojnie mijają, zanim powiem pas. Nigdy nie byłem szczególnym fanem serii Assassin's Creed i do czasu premiery gry o podtytule Origins moja znajomość z marką kończyła się na drugiej części. Jednak odświeżenie serii było na tyle dobre, że od tamtego momentu sprawdzam kolejne odsłony, no i też chciałem mieć jakiś tytuł, który wypełni najbardziej odczuwalny na nowych konsolach sezon ogórkowy. Prawda jest jednak taka, że chociaż na przejście pobocznych i głównych misji trzeba poświęcić nawet więcej czasu niż przy Odyssey, twórcy nas do tego nie zmuszają i równie dobrze można ukończyć samą fabułę w dwadzieścia godzin. Co prawda historia sama w sobie nie porwała mnie jakoś szczególnie, Ale Eivor jest na tyle charakterystycznym bohaterem, że chciałem poznać jego dalsze losy, podobnie jak kilku innych pobocznych postaci. Jednak najwięcej frajdy sprawiły mi różnorodne zadania, które nie tylko nie narzucają, jak mamy podejść do gry, ale i nie prowadzą nas za rączkę do celu w bezczelny sposób, tylko trzeba samemu go poszukać. Gameplay może nie jest odkrywczy, ale daje frajdę, zwłaszcza po tym jak Ubisoft oczyścił go z konieczności grindu i równie dobrze można przelecieć przez grę z podstawowym toporem. Dlatego jestem zaskoczony, że to mówię, ale dobrze bawię się przy Valhalli i szczerze ją polecam. No i mamy pierwszy oczekiwany przeze mnie tytuł, po którym jeszcze nigdy nie miałem tak mieszanych odczuć, że równie dobrze mogłoby go nie być na tej liście. Z jednej strony magicy z Naughty Dog po raz kolejny stworzyli przepiękną graficznie grę, która spokojnie mogłaby wyjść na PlayStation pięć i go reklamować. Z drugiej strony mamy do czynienia z bardzo, ale to bardzo kontrowersyjną historią, która owszem zostaje w pamięci na długo, lecz w obliczu tak negatywnego roku, jakim był dwa tysiące dwudziesty, najchętniej bym o niej zapomniał. Nie przypominam sobie, aby jakakolwiek inna gra tak epatowała bezsensowną przemocą i jednocześnie na siłę próbowała moralizować gracza. Jasne, sam w sobie koncept jest w porządku, lecz jego realizacja jest tak zła, że nie dziwi mnie odejście tak zasłużonych dla Naughty Dog osobistości jak Bruce Straley czy Amy Hennig. Ale hej, najważniejsze dzieło Neila Druckmanna wpisuje się w wymogi Akademii BAFTA, aby otrzymać nominację do gry roku. Mimo to uważam, że jest to niezwykle odważna i pod pewnymi względami przełomowa produkcja, z którą warto się zapoznać, o ile jesteście osobami o mocnych nerwach. Nie spodziewałem się, że umieszczę nowe dzieło Redów na tej liście, gdyż swoje problemy i braki ma. Jednak wiecie co? Mimo tego, że wiele elementów nie jest tak dobrych, jak można było tego oczekiwać, bawiłem się z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na tyle dobrze, że przez kolejne dziesięć dni od premiery chodziłem spać o szóstej, siódmej rano. Dlatego mimo wszystko widzę w Cyberpunku potencjał na kolejną świetną markę w portfolio C D Projekt Red. Czy też czasami macie ochotę wrócić do tytułów, w które graliście w czasach dzieciństwa, ale dziś już niewiele z nich pamiętacie? Dla mnie takim tytułem była Mafia, która oryginalnie ukazała się w dwa tysiące drugim roku, kiedy szedłem do pierwszej klasy szkoły podstawowej. Nie będę jednak ukrywał, że wówczas grałem w nią w taki sposób, w jaki gra się w tego typu gry w tym wieku, czyli jeździłem autami, strzelałem do przechodniów i uciekałem przed policją. Niejednokrotnie korciło mnie, by wrócić po latach i poznać Mafię od strony fabularnej, bo o ile dobrze pamiętam, to moja oryginalna przygoda skończyła się na legendarnie trudnym wyścigu. Jednak już nie muszę, bo w końcu dostosowano ten tytuł do współczesnych realiów, dzięki czemu gra nie odstrasza archaiczną oprawą czy sterowaniem, a mimo to wciąż czuć, że to oldschoolowa produkcja, gdzie nie mamy rozwoju postaci, a miasto jest tu przede wszystkim tłem dla opowiadanej historii. Dla mnie Mafia edycja ostateczna to udany powrót do przeszłości, który pozwala zapomnieć o wszelkich problemach i cieszyć się beztroską rozgrywką.
Powrót Dooma w dwa tysiące szesnastym roku był dla mnie niemałym zaskoczeniem, dlatego byłem bardzo ciekaw, co I D Software wymyśli w kontynuacji. I damn, ale to było dobre! I to pomimo irytujących elementów platformowych, które w dużej mierze eliminuje pierwsze rozszerzenie The Ancient Gods Part jeden, wydłużające zabawę o cztery pięć godzin. Doom jest taką serią, której wiele do szczęścia nie potrzeba. Tu po prostu chodzi o satysfakcjonujące strzelanie do demonów i innych maszkar z piekła, które we współczesnej oprawie jest gorące jak nigdy wcześniej. Szkoda tylko, że rozstano się z Mickiem Gordonem, który ponownie stworzył fenomenalny soundtrack, a to jego praca w dużej mierze sprawia, że rozgrywka w Doom Eternal jest tak niesamowicie satysfakcjonująca. Co tu więcej mówić, to bezapelacyjnie najlepszy shooter zeszłego roku. W dwa tysiące osiemnastym roku dostaliśmy grę, która była spełnieniem marzeń fanów Spidermana, a już na pewno moich z czasów dzieciństwa. Dlatego gdy dowiedziałem się, że na PlayStation pięć zmierza kolejna gra z tym superbohaterem, wiedziałem, że muszę w to zagrać na nowej konsoli. Jasne, można powiedzieć, że nie ma się czym jarać, bo ani nie jest to kontynuacja, o czym świadczy fakt, że ukończenie fabuły zajęło mi dziesięć godzin, ani nie wcielamy się w Petera Parkera, tylko młodego Milesa Moralesa. I owszem, historia nowego nastolatka to typowe, nie tak porywające origin story, ale pod kątem rozgrywki Insomniac Games odwaliło kawał dobrej roboty, a przecież mogło zrobić kopiuj wklej i przenieść gotowe mechaniki. I poniekąd tak jest, zwłaszcza jeżeli spojrzymy na poboczne aktywności czy interfejs, lecz z drugiej strony Insomniac pozbył się zbędnych zapychaczy jak sekcje skradankowe, czy też ograniczył fragmenty zwykłej codzienności, dzięki czemu opowieść zyskuje na dynamice. Jednak to nowe umiejętności i gadżety sprawiają, że granie Milesem tak bardzo różni się od tego, co otrzymaliśmy dwa lata temu. Mówię serio, bo kiedy wróciłem do zremasterowanego oryginału, szybko zauważyłem, że Peter jest jednak mniej zwinny, nieco ociężały w porównaniu do swojego ucznia. No ale przede wszystkim brakowało mi możliwości zrobienia się niewidzialnym, która sprawia, że skradanie w Spider-Manie ma w końcu jakiś sens. Do tego bardzo polubiłem umiejętności Milesa związane z wyładowaniem elektrycznym. Porażenie kilku wrogów naraz jest znacznie bardziej efektowne i efektywne w porównaniu z masowym wyrzuceniem pajęczyny. Największe wrażenie robi jednak oprawa graficzna, co może trochę zaskakiwać, bo mówimy przecież o grze stworzonej na tym samym silniku, co poprzedniczka z dwa tysiące osiemnastego roku. Dzięki temu można ją ograć na PlayStation cztery, jednak różnica jest widoczna, bo nie dość, że zaimplementowano zauważalny ray tracing, to na konsolach poprzedniej generacji zaczęły pojawiać się dziwne glitche i bugi, o które trudno było w podstawce. Ja ograłem Milesa na PlayStation pięć, czyszcząc go na sto procent i być może pokuszę się o zrobienie nowej gry plus, aby wbić platynę, bo dla mnie to absolutny must play, jeśli macie najnowszego playaka. Astro's Playroom to kolejna w zestawieniu gra, po której nie spodziewałem się niczego wielkiego. To miało być zwykłe tech demo pokazujące możliwości nowego pada i oczywiście robi to w kapitalny sposób. Jednak już sam w sobie Astro's Playroom jest kapitalną platformówką i hołdem dla marki PlayStation. Aż chciałoby się więcej gier, które utworzyłyby serię taką, jaką stał się chociażby Little Big Planet. Dla mnie to absolutne zaskoczenie i gdyby nie kilka rzeczy, o których wspomniałem przy okazji recenzji nowej konsoli, to dla mnie mógłby być to nawet najlepszy tytuł minionego roku.
Tak, Ghost of Tsushima to moja gra z zeszłego roku i gdyby ktoś po pierwszej prezentacji powiedział mi, że to będzie tak dobra produkcja, nie uwierzyłbym. Oczywiście już wtedy wyglądała intrygująco, lecz trudno było nie pomyśleć, że to próba stworzenia własnego Assassin's Creed'a. Tymczasem Sucker Punch dostarczyło grę, która bije na głowę ostatnie odsłony tej serii i jasne, może nie we wszystkich aspektach i na dłuższą metę jest powtarzalna, ale ma własny styl i autorskie pomysły, dzięki którym w tym roku nic innego nie dało mi tyle przyjemności, co dzieło Sucker Punch. Do tego jest jeszcze tryb kooperacji, który ufam, że będzie rozwijany. Zatem jeżeli Ubisoft chciałby wnieść coś nowego do swojej marki, to powinien przyglądać się w nieskończoność właśnie Tsushimie, a nie Wiedźminowi. To nie jest gra idealna, ale tak naprawdę w tym roku takiej nie było. Jednak jeżeli szukacie czegoś, co można wchłonąć i czerpać przyjemność, to jest to właśnie taka produkcja. I to by było na tyle. Dajcie znać, co dla was jest najlepszą grą zeszłego roku, a jeżeli chcecie poznać inne moje typy, to zapraszam was na mojego Facebooka, gdzie przygotowałem specjalny post na ten temat. A tymczasem do usłyszenia.